To już półfinał Pucharu Elity Azji. Czy myślisz, że piłkarze potraktują ten mecz ulgowo?
Może w takim sensie, że nie muszą zadręczać się ewentualną porażką, ale na pewno nie będą lenić się na murawie. Trener byłby wściekły.
W dzisiejszym spotkaniu Juventus gra przeciwko Barcelonie. Juventus to jeden z najwyżej wycenianych klubów piłkarskich świata według rankingu Forbesa. Razem z Milanem są sklasyfikowani w okolicach dziesiątego miejsca.
Podobne pozycje zajmują te kluby także w drugim, często przytaczanym w prasie rankingu, sporządzanym przez firmę doradczą PricewaterhouseCoopers. A majątek i przychody idą w parze z popularnością, bo są to również dwie najpopularniejsze włoskie drużyny.
Rozpoczynamy pierwsze czterdzieści pięć minut.
Piłkarze Barcelony przy piłce.
Blisko już do bramki. Sergio Busquets. Ależ sprytnie zagrał prostopadłą piłkę. Aleix Vidal. Świetne, prostopadłe podanie. Mogą wspólnie konstruować ten atak. Gini! No tak strzelając, kolego, no pomyśl może o zmianie zawodu.
Benatia. Zaza. Marone. Sturaro. Aleix Vidal. Wymiana podań między dwójką graczy. No, trwa oblężenie bramki rywala. Długi okres wymiany piłek. Zobaczymy, czy będzie strzał. Ach, było blisko, niestety nie wyszło. Drużyna przeciwna przy piłce. Szansa na kontratak, zobaczymy, co z tego wyniknie. Przejmuje piłkę na własnej połowie. Półfinałowy mecz o Puchar Elity Azji, umówmy się, to tylko przygotowanie do sezonu.
Ale jednak finał tych rozgrywek, który jest na wyciągnięcie ręki, motywuje, a możliwość zdobycia pucharu w rozgrywkach wcale nie podwórkowych ma swój ciężar gatunkowy.
No, kto dopadnie do tej bezpańskiej piłki? Teraz Asamoah. Lemina. Barcelona ma dzisiaj rywala na podobnym poziomie sportowym.
I to może być wyrównany mecz. Ciekaw jestem, czyja filozofia futbolu przeważy.
Zatrzymany atak. Marone. Ładnie wymieniają podania. Zaza. Asamoah. No nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem. Denis Suarez. Mogą zdeprymować przeciwnika tym długim rozgrywaniem, bezbłędnym. Za chwilę wznowią z autu blisko pola karnego. Barcelona teraz przed szansą, popatrzmy. Prostopadłe podanie. Przeciwnik traci piłkę, nie ma faulu. Lemina. Ach, doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela. Ładne, czyste wejście i przejęcie na własnej połowie. Długo, spokojnie rozgrywają atak pozycyjny, czekają na błąd rywala. To może im dać prowadzenie. Tak, tak, to jest gol! I to gol dający prowadzenie. No dobrze, obejrzymy teraz tę bramkę pokazaną z innego kąta. Jest jeden do zera, ale nic jeszcze nie jest rozstrzygnięte.
Robi się niebezpiecznie. No, mogą zdeprymować przeciwnika takim długim okresem rozgrywania. Sergio Roberto! No, powinien wyrównać!
Mogli odrobić straty, a wciąż przegrywają.
Evra. Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. No, zastanawia się, czy nie strzelać. No, ucieka obrońcy. Ma do kogo podać. Jak zareaguje na to wydarzenie arbiter? No i obrońca poradził sobie z tym zgraniem. Bramkarz za chwilę wprowadzi piłkę do gry. Sturaro. Mandzukic. No, kto przejmie tę piłkę? Zaza. Marone. Ależ pięknie grają piłką. Długo rozgrywają piłkę, ale myślę, że mają sposób na to, by zakończyć tę akcję. Fatalne podanie, no i strata. Rozciągnięcie gry, atak skrzydłem. Dini. No, to nie było najszczęśliwsze zwarcie. Ładnie się zapowiadało, ale rywale odebrali piłkę. Lichtsteiner. Sergio Roberto. Aleix Vidal. Widać, że atak pozycyjny to ich domena. Podania są przemyślane. Nie ma i piłka w rękach bramkarza. Pierwsza połowa meczu. Będzie zmiana zawodnika. Wracamy po przerwie i zapraszamy do wspólnego obejrzenia drugiej połowy pojedynku o Puchar Elity Azji.
Czeka nas jeszcze masa niezapomnianych wrażeń w tym towarzyskim turnieju. W końcu zwycięzca awansuje do finału.
Wymiana podań między dwójką graczy. Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka.
Ależ popis umiejętności. Bramkarz będzie mu wdzięczny. Sturaro. Blisko pole karne, może strzelać. Sergio Busquets. Mario Mandzukic. Ładny atak pozycyjny. Cierpliwie wyczekują na okazję do strzelenia bramki. No i piłka w posiadaniu drużyny przeciwnej. Dini. Suarez przesuwa się z piłką coraz bliżej bramki. Wrzutem z autu pod polem karnym rywala rozpoczną grę. Ładnie grają, taka klepka w języku piłkarskim. Zawodnik szykuje się do zmiany. Dobra pozycja do oddania strzału. Ach, doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela. Minęło piętnaście minut drugiej połowy. Cudowna seria podań, jestem pod wrażeniem. No, chyba nie do końca o to mu chodziło. Khedira. Benatia. Lemina. Grając piłką zmuszają rywala do biegania i tracenia sił. Powstrzymali rywali, znowu przejęli piłkę. Sami Khedira. Doskonale zagrał. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. I będziemy mieli rożny dla Juventusu. Mamy zmianę. No, wypiąstkował w pole. Piłka wyszła na aut, rozpocznie Juventus. Boisko opuszcza Mario Mandzukic. Co można powiedzieć o jego występie?
Słuchaj, to był dobry występ. Strzelił w końcu dla zespołu dającą im prowadzenie bramkę. Możliwe, że trener zmienia go, żeby korzystając z prowadzenia dać pograć rezerwowym.
Marchisio. No, mogą zdeprymować przeciwnika takim długim okresem rozgrywania. Messi. Przed nami ostatnich dwadzieścia minut tego spotkania. Messi, Messi z piłką coraz bliżej bramki. No, zupełnie jakby byli na treningu. Kapitalne wymiany piłek. No, to było ładne, ale rywale przejęli piłkę. Dośrodkowanie. Suarez! No, dribbling imponujący, ale co z tego?
Zabrakło precyzji, ale cała akcja mogła się podobać.
Dybala. Długo rozgrywają piłkę, ale myślę, że mają sposób na to, by zakończyć tę akcję. Ach, było blisko, niestety nie wyszło. Drużyna przeciwna przy piłce. No, chyba nie do końca o to mu chodziło. Będzie zmiana. Bardzo wiele się mówiło ostatnio o dopiętym właśnie transferze. Ilkay Gündogan przeszedł do Manchesteru City z Borussii Dortmund.
Kwoty transferu nie podano, co jest zwykłą praktyką w takich wypadkach, ale oczywiście pojawiają się różne szacunki.
Luis Suarez strzela! Piłka wychodzi poza linię końcową i będziemy mieli rzut rożny dla Barsy. Messi zapędził się w tym dryblingu i przekroczył linię. Patrick Evra. Pięć minut to naprawdę niewiele czasu, a przy jednobramkowej przewadze nie można być pewnym zwycięstwa aż do końca. Khedira. No brawo, ład. Dybala! Piękna interwencja. Sędzia pokazuje rzut rożny dla Juventusu. Blisko pole karne. Lemina. Marchisio. Seria pięknych podań. Szkoda, mieli okazję do zdobycia bramki, ale ją zmarnowali. Barzagli. Marchisio. Blisko pole karne, może strzelać. Szansa na oddanie i bramka dla Juventusu.
Jeszcze jedna bramka. Kiedy skończy się ta kanonada?
No niestety dla kibiców, ale też na szczęście dla przegrywających. Już za chwilę kończy się doliczony czas gry i ten nierówny pojedynek.
dwa do zera i zarysowuje się przewaga jednej z drużyn. Koniec meczu, nie zobaczymy już więcej bramek. Ostateczny wynik dwa do zera. Uśmiechnięci, zadowoleni, wygrywają w półfinale i czeka ich ostatni, bodaj najważniejszy mecz.
Z pewnością mają szansę na ostateczny triumf. Inaczej nie zaszliby tak daleko.
A co mógłbyś powiedzieć o występie Khediry?
Świetny występ, solidnie pokazywał się przez cały czas, wspomógł zespół w wygranej, a do tego sam raz umieścił piłkę w siatce.